Dzień dobry, dzień dobry w środę. Nie wiem, czy tylko mi, czy Wam też tak zasuwa ta końcówka roku. Sporo się dzieje, sporo różnych umów, planów, no ale to dobrze. Niech się już dzieje, jak już. Dobra, zmieniając temat. Dzisiaj jestem z siebie zadowolona, bo rano ogarnęłam dużo spraw biurowych, zapłaciłam ZUS, PIT, wypłaty poszły, faktury jakieś popłaciłam, więc jest dobrze. A teraz zakupy spożywcze, paczkomat. No i jeszcze chciałam wejść do jednego sklepu, bo sama się łapię na tym, że zobaczyłam gdzieś tam na Instagramie coś fajnego i ja już lecę zobaczyć, czy to jest i czy to jest fajne. <laughs> Najgorsze, że to jest świąteczne, a do świąt jeszcze dużo czasu. Udało mi się, zobaczyłam w internecie takie piękne podkładki, no i dostałam je na miejscu w Złotoryi. Wzięłam więcej, święta w tym roku spędzamy w domu, więc na pewno będziemy korzystać w grudniu. Trochę szkoda, że białe, a nie kremowe, ale może wytrwają. Plan obiadowy na dzisiaj: marchewka na gęsto, dopiero ją nastawiłam, będzie się gotować. Mielone, bułka też już namoczona, zaraz będę sobie formować kotlety i do tego kalafior. Działam na podwórku i korzystam z pogody. Żal mi wyrywać tych kwiatków, bo one są naprawdę w dobrej kondycji, jak na listopad. I chyba jeszcze je chwilę zostawię, chociaż to już jakieś gałązki choinkowe powinny wjeżdżać. Ale stolik, krzesełka, jakieś zabawki chowamy. A to czasy nastały. Dzieci robią kolację. A piesek liczy na to, że coś spadnie. Tyga.
Taka wystarczy?
Tak, dobra jest ta pokrywka.
Zaraz, zaraz przykryjemy.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.